Yo, siemanko, jestem Kapo rK i dzisiaj jesteśmy w jailbreaku, tak. Jailbreaka nie było długo, ale to długo i... No i sobie dzisiaj gramy, co nie? Gram sobie na klawiaturze i gram sobie na Xboxie, jakby ktoś pytał. Dzisiaj postaramy się coś napaść, oczywiście. Kurde, a mnie już ręka boli. Ja. Ale nie będę musiał grać bynajmniej na padzie. O, jak stoję, to jest lepiej, bo wcześniej siedziałem. Dobra. Pyk. Co to było? Dobra, pomijając. Idziemy. O, jaki fajny klasyczek. Pamiętam tego klasyczka. Czekajcie. C. Lepiej się gra na klawie, no bo wiecie, no jedną ręką bym musiał kierować, skręcać, hamować gazu, a tak to mogę sobie palcami wszystko porobić, co nie? O, i czekajcie, o kurde, trochę laguje. Dobra, pyk. 70. I to wygląda jak 18, ale dobra. Pączkarnia jest okradziona. Kurde, nie pokazuje mi na mapie. Dobra, pik. Pamiętam, że tu się kamerę obracało, tak. Dobra. Czy to w ogóle kradnie? Zacznijmy od tego. Okej. Legendarne słowo moje na kanale Kapo rK. Wywaliło mi Robloxa. <laughs> Wtedy tak nie wywalało do końca, ale teraz wywaliło. Po pierwsze, dlaczego mi wywaliło jailbreaka? Po drugie, dlaczego mi wywaliło mi jailbreaka? No bez kitu, no. Grałem sobie, chciałem sobie okraść pączki i nagle mnie wywaliło. Sezon 9? Ja musiałem liczyć. 9? Jak to idzie? Masakra. Pamiętam dopiero sezon drugi. A i teraz trochę sobie poczekam, aż się mapa wczyta. I ja... Jak wywali już drugi raz, już pieprzę. To już nie nagrywam. Pyk. O, trochę szybciej się wczytuje ludzik. Albo tak samo. Dobra, ja za chwilę poczekam, aż to się wczyta. I widzimy się za chwilę. I widzisz mi? Dobra. Kurde, ja jeszcze dzisiaj chyba live'a robię na Twitchu, a tu takie coś się odwala. Że już mi internet, znaczy Robloxa wywaliło. Wiecie co, pójdę tu dalej sobie, tam za tą dziewczyną. Mojo El Pan, co? Jakoś tak.
Kurde, tymi ściekami. Kokaina w nosie, lecimy w samolocie. Jakoś tak. Palimy grube lono. Pik. Jeśli chcecie oczywiście więcej jailbreaka, to możecie zostawić tutaj 300 tysięcy łap do góry. Nie no, że to nie, przecież tyle to byśmy nigdy nie wbili. To skromne 5 łap do góry jak zawsze. I będzie kolejny odcinek z jailbreaka, co nie? Dobra. Kradnę. Jedziemy do miasta. O, nitro. Nitro, Boże. Kurde. Teraz pad, pyk, pyk. Dobra, jedziemy. No to fajne lata. <gasps> Zapomniałem filmika na TikToka zrobić. O kurde, będzie przypał. No, bo ja robię sobie daily na TikToku, na YouTubie, wszędzie. Ty walona ściero. No ty głupia. No ty ściero. <laughs> O kurde. <laughs> Nick na... Czekajcie, ja sobie za ją sprawdzę. Natalia Podkowa. No debil, no debil z niej, no idiota, no. Jak nie wywalanie, to zatrzymywanie w celi. Kiedyś był taki lag, czekajcie. Nie, nie ma już tego lagu. Się kiedyś tak na komendę wchodziło, albo się wychodziło z celi. Skracało to o jakieś 6 sekund. Dobra. <coughs> Kurde, jakiego ja mam brzydkiego skina, ale już widzę, że lagi minęły, patrzcie. Jak to płynnie teraz chodzi. I widzisz mi? Dobra, kto tu jest taki najbardziej poszukiwany? Jakiś nubki. Dobra. Oczywiście nie mówię, że ja jestem jakimś prosem, co nie? Stan konta 17 628. Pamiętacie mój pierwszy odcinek z Robloxa, jak mi tą Teslę wywaliło? To było fajne. <laughs> Dobra. Wiem, że miał w ogóle być dzisiaj... Aha, i wczoraj mówiłem, że będzie dzisiaj GTA. Dzisiaj jednak jest Roblox, nie GTA. No ale, no niestety, tak bywa w życiu. No ale Robloxa też można sobie nagrywać. Ja w ogóle lubię grać w jailbreaka. Zwłaszcza na klawiaturze, bo na padzie bym nie grał, ale na klawie się fajnie gra. Dzisiaj sobie coś jeszcze w nocy poukradam. Dobra.
Bierzemy sobie. Ile tu mam do setki? Dobra, dzięki za oglądanie tego filmu, bo jeszcze muszę... Co się w tym momencie wydarzyło? Bo muszę jeszcze zmontować filmik na TikToka. Znaczy nagrać, zmontować. I co, jeśli chcesz kolejny odcinek z Jailbreaka albo w ogóle z Robloxa, to zostaw 5 łap do góry i jutro będzie GTA 5 prawdziwe życie. Dzięki, trzymajcie się, no i cześć.